Hello my friends, witajcie koledzy. To jest mój super produkt Atlantis, karma mineralna. 6 owoców morskich, 8 ziół, różne muszle i z tych większych muszli i z tych mniejszych, z koralów i inne super rzeczy. Wszystko w jednym. Karma mineralna w każdym gołębniku potrzebne, nie tylko dla gołębi, ale dla wszystkich zwierząt. Jedna łyżeczka na kilo karmy i też do pojemników sypać, żeby on sobie dziubał, ile on tego potrzebuje. Bardzo ważne też dla lotników. Nieraz lotnik wam przyjdzie, skrzydło zerwane, już latać nie może, bo mu tych minerałów, tych żywych minerałów z morza brakowało. I tu jeszcze są zioła, kalcjum, elektrolity, magnezjum, różne wapna. Wszystko prosto z natury, nie chemiczne, a wszystko naturalna rzecz. Polecam dla każdego hodowcy. Można sobie 5-kilogramowe wiaderko kupić, albo 1-kilogramowa puszka. Wszystko szczelne, zamknięte w fabryce, prosto od producenta. To są wszystko koncentraty, co u mnie zamawiacie, dlatego to się tak sprawdza. To nie od sklepikarzów, gdzie otwierają, leją, nie wiadomo co tam robią. Żadnych przedstawicieli nie mamy, wszystko robimy same. Te produkty tylko u mnie można nabyć. Wszystko 100% oryginalne, prosto od producenta. Bardzo ważne, nie tylko w czasie rozpłodu, ale i także i teraz, żeby te gołębie nabrali znowu siły na następne lęgi, żeby te młode były fajne i te skorupki z tego jajka byli mocne, żeby wam tam się nic nie popsuło w miskach. I także i w lotach, i w ogóle przez cały sezon. To się daje 4 do 5 razy pod rząd. Dla lotników tak samo, według mojego planu. Każdy, co dostanie te produkty, dostanie dokładny plan, co kiedy podawać. Zapraszam do współpracy. Cześć koledzy, bye. Co, wczoraj dostali moje minerały Atlantis, wszystko już wydziubali. Tak to lubią. Jest te 5-kilogramowe wiadereczko. Magnezjum, kalcjum, elektrolity, wapno, wszystko w jednym. Plus 6 owoców morskich, plus 8 specjalnych ziół. Specjalne muszle i korale, różne algi, bardzo dużo wartościowych substancji, które nie tylko gołąb, ale zwierzę potrzebuje. Także i dla pieska, dla królików, dla wszystkich zwierząt. Się tak otwiera. To są te minerały.
Moje specjalne minerały. Zasypiali mi, jeszcze jeden kubeczek dostaną. Zawsze mają świeże, tyle ile potrzebują. Bardzo ważne i dla lotników, i dla rozpłodowych, dla wszystkich zwierzaków, jakie macie tam u siebie. Co? Co, już zaczynają dziubać. To są moje lotniki, roczniaki, przelotowane. Super gołąbki. Minerały prosto z morza. Lepsze niż dla ludzi. Jakość apteczna. Dlatego moje produkty się tak sprawdzają, bo to są 100% koncentraty wszystko. Nikt wam nie rozcieńcza. Tylko bezpośrednio od producenta. A nie tam przez 3, 4, 5, 6 rąk to przechodzi jak u sklepikarzów i potem jest jak jest. Macie potem produkty w sklepikach w Polsce, że wszystko jest podrobione. Tak samo jak i w Polsce te proszki do prania. Tak samo niemieckie proszki na przykład, inna jakość, a w Polsce całkiem inna jakość, mimo że to to samo jest napisane na tych opakowaniach. Ja to biorę bezpośrednio zawsze od producenta. Tak samo w Polsce jak te szampony, proszki do prania, płyny, kawy, wszystko ino te same mają etykiety, a w środku jeden szajs, wszystko podrobione. U mnie macie wszystko oryginalne, dlatego te gołębie tak lecą jak szalone, tak się wam sprawdza. To nie to, co u waszych sklepikarzy, wszystko podrobione, oszukane, jedno oszustwo i złodziejstwo. Ja to biorę bezpośrednio zawsze od producenta. 100% oryginał. Moje produkty. Patrzcie, jak dziubią. Uwielbiają to. Bardzo ważne na pióra też. W ogóle na cały układ pokarmowy u gołębia i na trawienie. Gołąb to potrzebuje. W karmach teraz nie ma nic. To wszystko zabite jest, te karmy. Rzepak to więcej niż 18 razy w roku pryskają, bo to i tak idzie na ropa, na diesel, biodiesel z tego. To obojętnie. Ty to potem karmisz dla gołębi, to wszystko zatrute, albo te inne żarka kukurydzy, to też wszystko pryskane. Wiesz, to trzeba ty samemu. Według mojej receptury na filmach znaczy to już, jak ja to robię. Jeżeli masz jakieś pytania, zadzwoń.
Granulat jest od kurniosek, co dodaję, owies, to znaczy już wszystko. Te minerały 4 do 5 razy w tygodniu mieszam też na karma. Razem z warzywami, razem i z omegą, smołą, z dieslem. To jest bardzo ważne. Lotnik przyjdzie z lotu, już nie umie podfruwać, bo mu tam wszystko w tych stawach ma rozwalane, bo nie ma tych minerałów, a skąd ma to nadżubać? Gołąb lotnik teraz w tych czasach to albo w powietrzu, albo w gołębniku. Już nie idą te gołębie jak kiedyś na te pola, nie nazbierają tego, co potrzebują według swoich potrzeb. To trzeba takie super rzeczy, to trzeba dokarmiać, a takie super rzeczy nigdzie w sklepikach dla gołębi nie znajdziecie, bo tam jest jedno tanio, tanio i maksymalny zysk. Ten, co to sprowadza, już miesza. Ten przedstawiciel tej firmy już miesza i dali, a w sklepiku dali mieszają. Co macie produkty takie, jakie są, nic to wam nie działa. Lejecie to <laughs> dwukrotnie trzykrotnie dawki, a to te gołębie nic to nie polepsza, ino pogarsza. Tak samo jak te wszystkie lekarstwa, to jedne bzdura. One robią takie testy na 10 gołębi chorych. Jak dwa wyzdrowieją, dalej mi jakiś tam cudowny środek, to już jest super, już to ogłaszają wszędzie. Przecież jak ty weźmiesz 10 chorych, dasz na bok, to i tak dwa wyzdrowieją. I w ogóle nic nie musisz dawać. Tylko hokus pokus produkty. Ostatnio rozmawiałem też z jednym przedstawicielem jednej firmy, on teraz jest na ręce. Mówię mu, jest to prawda z tymi testami na 10 2? <laughs> Tak, to jest prawda. Śmiał się z tego wszystkiego. Dlatego dużo firmów, co dla gołębi produkuje, się z tego wszystkiego już wycofało, a to się wcale nie opłaca. A to, co tam zostało, to wszystko hokus pokus. Bo jest was za mało, koledzy, za mało jest hodowców. Im się lepiej opłaci dla psów. Tego jest masa dla kotów, ale dla gołębi nie. Dlatego ja idę inną drogą. Biorę 100% koncentraty, jak ta śmietanka, te mleko, ta smoła, omega, diesel, kamikaze, grzyby. Troszeczkę wystarczy i masz produkty na cały rok. I teraz to trzeba dawać, żeby gołębie się do tego nauczyli. Tak jak te minerały tutaj, jak widzisz. Nie tylko im nasypać, żeby dżubali, ale także i na karma.
Dokładny plan kosztanie każdy, kto zamówi te produkty lub gołąbki, wszystko razem wysyłam. Jeżeli masz zawsze jakieś pytania, zawsze pomagam. Jak czegoś nie wiem, dzwonię do profesora, z którym współpracuję i was na bieżąco informuję. Dzwonię do was, wyślesz mi SMS-a, każdemu odzwonię. Nie ma żadnego problemu, obojętnie gdzie mieszka, czy w Kanadzie, czy w Ameryce, czy w Polsce, czy w Turcji. Do każdego dzwonię. O, jak dziubią, widzicie? A te inne minerały, co macie ze sklepików, wiecie co tam jest? Co one to dziubią? Oleiste ziarenka na podpucha i pełno soli. A ta sól to ta najtańsza sól, ta najtańsza, bo jeszcze więcej mogą zarobić. Ta z ulicy, co sypią jak jest śnieg. Same śmiecie. Gołąb to ino lubi, bo to jest słone. A z tego nie ma nic. A sól wszystko wypuka. Zatruje ten organizm. Całkiem. Amen, na amen. To idzie na stawy. Kaleczy tego gołębia. A to są prosto minerały z Morza Czerwonego. 6 owoców morskich, między innymi algi, różne muszle i 8 różnych żół. Wszystko w jednym, drobno zmielone, tak sobie szło to fajnie wymieszać. Najlepiej na karma, na woda nie, najlepiej na karma się to podaje. Wszystko już wytestowałem. I bardzo dużo hodowców na całym świecie. Wysyłam to na cały świat. I do Ameryki, i do Europy, i do Azji. Wszędzie. Raz wypróbowali i zawsze zamawiają, bo widzą, że to jest jakość. Patrzcie, jak one to dziubią. Moje to już znają od małego. To trzeba od małego dawać. Wtedy masz wartościowe lęgi. O, to jest najlepszy lotnik oddziału, ten. Najlepszy lotnik, a jego samica lepsza lotniczka też tu już jest. The best cock in club. So. We wodzie mają mleko. 1 ml na 1 litr wody. Jutro staną czysta woda, pojutrze też czysta woda, potem staną śmietanka. I tak na okrągło, według mojego planu. If you want top healthy pigeon, contact me. I have the best products for your racing pigeon and for all kinds of animals.
Dziubią, bo to lubią. Wszystko minerały naturalne. Nie ma nic lepszego jak natura. Natura nie da się podrobić. Co, damy im spokój. Już się robi wieczór. To by było tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, dzwońcie na telefon 0049 15 11 290 15 11. Pozdrowienia, cześć koledzy, bye. Co, jest wieczór, one dalej to dziubią. Bardzo uwielbiają. Atlantis, minerały Kulbackiego. Super kolekcja, produkty życia. Smoła, tar, sławno smoła. Jedna łyżeczka na 100 gołębi, dzień przed wkładaniem i dzień po locie. Razem z minerałami Atlantis. Plus kamikaze, naturalny doping, siła. One day before your basket you give smoła and one day after the race. Together with doping kamikaze. Po locie łyżka smoły plus warzywa plus jedna łyżka Atlantis, magnezjum, kalcium, minerały na 1 kilo karmy. Plus jedna łyżeczka kamikaze
Die perfekte Besetzung. So knurrt und poltert
na 1 kilo karmy. After the fly, a spoonful of tear plus vegetables plus tablespoon magnesium, calcium, minerals Atlantis of 1 kilo food. Plus 1 teaspoon kamikaze. I do tego jeszcze jedna mała łyżeczka kamikaze.
Riedwitz und Dragica kommt milde Luft zu uns und leicht schwül.
Super energia, doping naturalny.
Nachts kühlt es ab auf +6 bis -2 Grad. Die Höchstwerte erreichen 3 Grad an der unteren Donau und 11 Grad am Oberrhein. Dabei ist es teils bewölkt, teils freundlich. Längeren Sonnenschein gibt es an den Alpen.
Magic Milk, Kulbacki magiczne mleko,
Nachts ziehen in Bayern die Niederschläge ab. Es lockert auf, zeitweise klar.
smoła, omega koncentrat
Am Tag erwartet uns trockenes Wetter mit einigen Wolken und teils Sonnenschein.
i diesel, sławny diesel, energia i płodność. Energy and fertility.
Die Nacht ist in Franken teils wolkenlos, nur 3 bis
Zapraszam do współpracy. Zamów i se sam przekonaj. Pozdrowienia!